Jak poradzić sobie ze złym sąsiadem. To będzie przykład na to, jak radzić sobie ogólnie ze złymi ludźmi. Z ludźmi, którzy pojawiają się w twoim życiu i utrudniają ci życie, i męczą cię, i powodują cały czas problemy. Jak sobie z nimi radzić? Przykład jest zły sąsiad. Z tego powodu, że ostatnio pewna osoba napisała mi maila. Napisała tak. Mam złego sąsiada, który codziennie, cały czas utrudnia mi życie. Wszystko to, co robi blisko mojego domu, jest po to, żeby mi utrudnić życie. Widać tą złośliwość w jego oczach. Krzyczy. Nie wstydzi się tego. Krzyczy na nas. Przeklina. Krzyczy na moje dzieci, które się bawią przed domem. Mogę mu wybaczyć. Mogę poczuć, mogę być empatyczny i wybaczyć mu i zrozumieć, że znajduje się w takim złym stanie pewnie. Ale to nic nie da. To nic nie da z tego powodu, że on będzie zły i będzie mi utrudniał życie. Co zrobić? Podam Ci perspektywę. Powiedzmy, że jesteś w lesie gdzieś i znajdujesz się w pewnym miejscu, przechodzisz przez pewne miejsce, gdzie są pewne stworzenia, może jakiś specyficzny rodzaj robaków, dużych na przykład. I idziesz przez to miejsce i zaczynają ci się przyczepiać do nogi, bo jest ich dużo. Co robisz? Możesz zaczynać je wyciągać, ale widzisz, że się przyklejają cały czas. I próbujesz je wyrwać, oczyścić swoją nogę z tych robaków. Wyciągasz te robaki. Jak wyciągasz te robaki z jednej strony, to co się dzieje? Z drugiej strony przychodzą inne i przyklejają się do ciebie. I zaczynasz je odrywać. Odrywasz te robaki. Przez to, że stoisz w tym samym miejscu, to przyklejają ci się do ciebie inne robaki. Obracasz się, wyrwałeś te, zaczynasz zabierać się za drugie. I wyrywasz je, naprawiasz swoją nogę, nie? Usuwasz te robaki. Zaczynają ci wchodzić po plecach. Możesz, zamiast stać w tym miejscu i naprawiać to, możesz przez chwilę wytrzymać to i po prostu iść dalej. Iść do miejsca, gdzie już nie będzie tych robaków. Wtedy się wyczepiesz i koniec. Bo w tym miejscu, gdzie stoisz, będą się przyklejały cały czas robaki. Teraz ten sąsiad męczy cię. Zaczynasz się zajmować tym. Zaczynasz myśleć, co zrobić, jaki plan, żeby załatwić go, żeby przestał. Dlaczego on to powiedział? Dlaczego on jest taki zły?
Muszę uważać, bo on zrobi dzisiaj może tą rzecz. Wiesz, co robisz? Zajmujesz się tymi robakami. I wiesz, co się dzieje? Wchodzisz w gorszy stan. I załatwisz tą sprawę. Zrobisz wszystko tak, żeby ten sąsiad się nie przyczepił, żeby wszystko było ok. Zrobisz wszystko, żeby było ok, żeby ten sąsiad nie stworzył jakiegoś problemu. Ale co się dzieje? Siedzisz w miejscu, gdzie się martwisz, stresujesz i co się dzieje? Gryzą cię inne robaki. W innej formie. W jakiej formie? W takiej formie, że jesteś w złym stanie i podchodzisz może gorzej do swoich dzieci. Jesteś zezłoszczony tym wszystkim i nie przynosisz fajnej, fajnej energii swojej żonie. Może w pracy stresujesz się, zapominasz, psuje ci się coś innego, bo siedzisz w pewnym stanie i złościsz się i męczy twoje życie ten sąsiad. Alternatywnie możesz iść dalej. Czasami w życiu opłaca się dać klapki na oczy, dostać te ciosy i iść w swoim kierunku. Moja rodzina. Jak może być lepiej? Zajmę się moją rodziną, zajmę się moją pracą, zajmę się tymi rzeczami, które są ważne. Dostajesz ciosy, jakieś małe rzeczy, utrudni ci życie tu, utrudni ci życie tam. Idziesz, idziesz, dostajesz te ciosy. Dajesz klapki na oczy, boli cię trochę, przyklejałem się do robaki, ale idziesz, masz cel i idziesz, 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 idziesz. W pewnym momencie, jak wytrwasz, to dojdziesz do miejsca, gdzie nie będzie robaków. W jakim sensie? Dojdziesz do pewnego punktu swoją świadomością. Rozwiniesz pozytywność swojej rodziny. Rozwiniesz jakość swojej świadomości. Ewoluujesz w swojej pracy. Ewoluujesz we wszystkich rejonach, które cię interesują. Zmienia ci się świadomość. Funkcjonujesz na innym poziomie. I co się dzieje? Dochodzisz do miejsca swoją świadomością, swoją energią, do innego miejsca, gdzie nie ma robaków, gdzie ten sąsiad patrzy się na ciebie i wstydzi się zrobić coś złego, bo masz pewną energię. Zauważysz to. Są pewni ludzie, którzy mają taką energię, że wstydzisz się, nie pasuje ci zrobić coś złego. I to jest trudne. To jest trudne, bo mamy traumy, masz traumy, nie? Każdy ma traumy. I trauma polega na tym, że takie coś jest niesprawiedliwe i to boli cię bardzo i tak jakby nie możesz tego przełknąć.
Boisz się pewnych rzeczy, które może ci zrobić. Boisz się tego, że utrudni ci życie i nie poradzisz sobie z różnymi sprawami, że będziesz miał trudniej w życiu przez to, że ten sąsiad będzie zły. Boisz się tego, to jest strach, to jest jakaś trauma, boisz się czegoś. Jeżeli masz bardzo mocne traumy wewnątrz siebie, nosisz ze sobą traumy ciężkie, to możliwe, że będziesz chciał, ta trauma twoja będzie chciała wytwarzać pewne sytuacje, żebyś poczuł pewne emocje, żebyś poczuł pewne emocje bezsilności na przykład, że kurczę, no nie mogę nic na to poradzić, ten sąsiad jest zły i to jest załamujące po prostu, nie mogę nic na to poradzić. Może to są emocje, które czekają, żebyś je po prostu odegrał. Nie chodzi o to, że faktem jest to, że jesteś bezsilny i nie poradzisz sobie. Chodzi o te emocje. Chodzi o pewien zestaw emocji, które może czekają i próbują wyjść przez ciebie. Karma, można powiedzieć, nie? Z drugiej strony. Może musisz odegrać coś. Odegrać pewną ilość ciężkości. Możliwe, że będzie cię ciągnęło do tego. Ale jeżeli docierasz do punktu, gdzie mówisz, ok, wystarczy, wystarczy, wycierpiałem wystarczająco, potrafię to znieść, ale koniec z tym. Idę do przodu. W tym momencie po prostu idziesz. Idziesz, dostajesz ciosy, potrafisz je znieść, utrudnia ci życie, ty zajmujesz się swoim życiem. I to jest trudne na początku, ale nabierasz w tym wprawy. To jest tak, że odbiera ci skupienie, ale jak weźmiesz głęboki wdech, puszczasz to i wracasz do swojego celu. Odbierze ci skupienie, coś złego, co zrobi. Klapki na oczy i biegniesz. Zauważysz, że z czasem dochodzisz do pewnego punktu, gdzie po prostu ta osoba nie może cię tknąć, nie pasuje. I promieniujesz taką energią, że pomysły tej osobie nie przychodzą, żeby ci utrudnić życie. I to jest tak, że jeżeli żyjesz z tym złym sąsiadem, z tą złą osobą, blisko jest i cały czas zdarzają się pewne sytuacje, że akurat ta osoba o tej porze, w tym momencie zrobiła coś, ustawiła tak auto i nie możesz wjechać albo cokolwiek. Wszystko się tak składa jakoś tak genialnie, że utrudnia ci życie. Jak lecisz w swoje, rozwijasz się, idziesz w inne miejsce swoją świadomością, w inną jakość pozytywności, zmieniasz się, inwestujesz w swoje rzeczy, w swoje życie, to dojdziesz świadomością do pewnego punktu, gdzie automatycznie, podświadomie, nieświadomie będziesz robił różne takie małe rzeczy, tak że nie będzie się składało, że ten sąsiad ci utrudni życie. Zobaczysz to. Chodzi o to, żeby dojść świadomością do tego punktu.
Więc dajesz klapki na oczy i biegniesz. Boli, szczypie, przyczepiają się te robale. Biegniesz w swoje. Utrzymujesz skupienie, kierunek i swoje. Bo to jest pułapka. Zapamiętaj to dobrze, to jest pułapka. To jest taka niska energia, która chce cię wciągnąć. Wiesz, jak działa niska energia? Niska energia działa tak. Jeżeli jest mi źle i zauważysz to w swoim życiu, jeżeli jest tobie źle, jest ci źle, po prostu czujesz się źle, nienawidzisz wszystko. Po prostu jest hejt w tobie. Taki złość, niesprawiedliwe życie. I patrzysz na ludzi, którzy się bawią i się cieszą, <laughs> się uśmiechają. Jak masz niską energię, to niska energia nie chce iść tam i powiedzieć, ale fajnie bawią się, może ja też się będę bawił, może ja też wejdę w pozytywność. Nie. Ta niska energia chce wejść w tą imprezę i zepsuć im imprezę. Nie chce wejść w stan fajny, tylko chce ściągnąć ich w stan zły. Chcesz chodzić i psuć innym życie, jeżeli jesteś w złym stanie. Więc zrozum tego sąsiada. On się po prostu czuje naprawdę źle. On się czuje źle. I on chce ci zepsuć imprezę. I to jest pułapka. To jest pułapka, bo jak zaczynasz się zajmować tym, to wchodzisz, to on... To udało mu się. Udało mu się. Zaczynasz wchodzić, zaczynasz myśleć, zaczynasz się złościć. To jest pułapka. I ty później psujesz swoje życie i stoisz w pewnym miejscu, w tych krzakach, gdzie po prostu jest źle. To jest pułapka. Zrobi coś, zdenerwuje cię. To jest pułapka. To jest tak jakby ciężka energia chce cię wciągnąć. Jeżeli masz traumy, to będzie cię ciągnęło. Jeżeli odpuścisz sobie tę traumę, możesz powiedzieć, wystarczy. Koniec. Ja idę w swoje. Idziesz w swoje, pracujesz nad swoim i przez to, że za każdym razem odpuszczasz, czyli on robi coś złego, odpuszczasz. On robi coś złego, odpuszczasz. Szczypie cię, boli cię. Odpuszczasz, idziesz w swoim kierunku. To w pewnym momencie będziesz miał takie, będzie ci szło dobrze, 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 dobrze i będziesz miał takie spadki, gdzie po prostu już mam dość, nie mogę wytrzymać, nie chce mi się już męczyć. Już zabiera mi to cały czas skupienie, wyczerpuje mnie, mam dość. To będzie taki spadek, gdzie odczujesz i wywalisz karmę, wywalisz pewne emocje, odegrasz tą traumę, poczujesz to, co musiałeś poczuć. I później znowu wracasz i jedziesz do góry. Jeżeli nie chcesz podjąć taką drogę, jeżeli to jest ciężkie, to możesz też spróbować porozmawiać z tym sąsiadem, ale podejść w taki sposób z taką pozytywną, fajną energią, z taką dojrzałością, z takim dobrym kontaktem wzrokowym i powiedzieć: chciałbym porozmawiać.
Tak bardzo grzecznie. Albo zaprosić na rozmowę i powiedzieć, popatrz, narazić się. Nie tak, że ja moje ego jestem lepszy, ty nie masz racji. Narazić się. Ludzie się rozbrajają, jak się narażasz. Wiesz, jak wygląda narażanie się? Rozbroisz człowieka, jak powiesz, wiesz co, czujesz się strasznie bezsilny. Przegrałeś. Zakładasz, że przegrałeś, nie? Czujesz się bezsilny, jak działasz w taki sposób. Tak jakby ujawniasz, wystawiasz swoje karty na zewnątrz. Po prostu mówisz, tak jest. Czuję się źle. Chciałbym, żeby tobie było dobrze, chciałbym, żeby mi było dobrze. Jak możemy zadziałać, żeby i tobie było dobrze, i mi było dobrze? Czy czegoś chcesz ode mnie? Czy chciałbyś, żebym działał w pewien sposób? Możemy się dogadać. Możesz odegrać taką rozmowę też z tym sąsiadem. To może być pomocne. To rozbraja ludzi. Albo możesz iść taką drogą egoistyczną, że załatwisz go różnymi sposobami i ty wyjdziesz tak, że będziesz miał rację, ale to jest pułapka. To będziesz siedział, grzebał, grzebał i stał w tym miejscu i stawał się ekspertem w usuwaniu robaków. Będziesz ekspertem w usuwaniu robaków. Będziesz potrafił je usuwać bardzo szybko. One będą się pojawiały, ale będziesz usuwał je bardzo szybko. To jest takie egoistyczne podejście. Więc klapki, dostajesz ciosy i inwestujesz w swoje życie, w swój rozwój, w swoją lepszą energię. Robisz te fajne rzeczy. Tyle. Mam nadzieję, że film jest pomocny. Jeżeli tak, to zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.